Co to jest Tłusty Czwartek? Czy wiesz, że istnieje dzień, w którym wszyscy jedzą pączki i inne słodkości bez żadnych wyrzutów sumienia? To właśnie Tłusty Czwartek. Święto uwielbiane zarówno przez dzieci, jak i dorosłych, bo wtedy można zajadać się pysznymi smakołykami do woli. Kiedy wypada Tłusty Czwartek? Tłusty Czwartek to święto ruchome, co oznacza, że nie ma stałej daty w kalendarzu. Każdego roku obchodzimy go w innym terminie, ale zawsze przypada pięćdziesiąt dwa dni przed Wielkanocą. A dlaczego data Wielkanocy też się zmienia? To dlatego, że jest ona wyznaczana na podstawie fazy księżyca. Przypada w pierwszą niedzielę po pierwszej wiosennej pełni księżyca. Najwcześniejsza możliwa data Tłustego Czwartku to dwudziestego dziewiątego stycznia, a najpóźniejsza czwartego marca. Tłusty Czwartek zawsze obchodzimy w ostatni czwartek przed rozpoczęciem Wielkiego Postu. Dawniej wierzono, że kto nie zje pączka w tłusty czwartek, temu w życiu nie będzie się wiodło. Dlatego tego dnia wszyscy sięgają po pączki, faworki, znane też jako chrust, i inne słodkie przysmaki. Pączki w niektórych domach piecze się samodzielnie, a w innych kupuje w cukierni. Jedno jest pewne, tłusty czwartek to święto, którego nie można przegapić. Historia pączka. Pączki, które dzisiaj znamy jako puszyste, słodkie kule z nadzieniem, mają długą i ciekawą historię. Ich początki sięgają starożytnego Rzymu, ale wtedy wyglądały zupełnie inaczej niż te, które jemy dzisiaj. Już w starożytnym Rzymie pączki były częścią świętowania przejścia zimy w wiosnę. W tamtych czasach miały zupełnie inną formę. Były to twarde kulki z ciasta, smażone w tłuszczu i nadziewane słoniną. Prawdopodobnie to właśnie dzięki mnichom ta receptura przetrwała przez wieki. Pączki w Polsce. W średniowiecznej Polsce pączki również miały postać twardych kul z mięsnym nadzieniem. Spożywano je podczas mięsopustu, czyli karnawału poprzedzającego Wielki Post. Tłuste potrawy symbolizowały urodzaj i obfitość, dlatego pączki były ważnym elementem świątecznych uczt. Pierwsze słodkie pączki. Dopiero pod koniec średniowiecza, pod wpływem kuchni arabskiej, pączki zaczęły nabierać słodszego charakteru. Niektóre gospodynie nadziewały je orzechami i migdałami, wierząc, że ten, kto trafi na taki szczególny pączek, będzie miał szczęście i dostatek przez cały rok. Z czasem do wypieku pączków zaczęto używać drożdży, dzięki czemu stały się puszyste i bardziej okrągłe. Z tym odkryciem wiąże się ciekawa legenda. Mówi o wiedeńskiej cukierniczce Cecylii, która pokłóciła się z mężem i rzuciła w niego kawałkiem drożdżowego ciasta.
Przypadkowo wpadło ono do garnka z gorącym olejem i tak powstał pierwszy puszysty pączek. Dziś pączki to jeden z najsłodszych symboli tłustego czwartku, a ich historia pokazuje, jak bardzo zmieniały się na przestrzeni wieków. Od twardych i słonych kulek po miękkie, słodkie przysmaki, które uwielbiają zarówno dzieci, jak i dorośli. Historia faworków. Faworki, znane też jako chrust, to kruche ciasteczka smażone w głębokim tłuszczu. Ich historia sięga średniowiecza, a ich powstanie, jak wiele kulinarnych wynalazków, miało być dziełem przypadku. Legenda o pierwszym faworku. Jedna z legend mówi, że pierwszy faworek powstał w średniowiecznej cukierni, gdy pewien młody cukiernik przez przypadek wrzucił pasek ciasta do gorącego oleju zamiast do pieca. Ku jego zaskoczeniu ciasto zaczęło się zarumieniać i delikatnie skręcać, tworząc charakterystyczny kształt. Kiedy spróbował swojego błędu, odkrył, że jest on lekki, kruchy i smaczny. Postanowił posypać go cukrem pudrem i podać swojemu mistrzowi. Wkrótce faworki zaczęły pojawiać się na królewskich i szlacheckich stołach. Skąd nazwa faworki? Słowo faworki pochodzi z języka francuskiego od słowa faveur, które oznacza wstążkę lub ozdobną kokardę. Nic dziwnego, ich kształt przypomina splecioną wstążkę. W niektórych regionach Polski mówi się na nie chrust, ponieważ są kruche i przypominają połamane gałązki drzew. Jak wyglądają dzisiejsze pączki i jak się je robi? Pączki, które znamy dzisiaj, to puchate, złociste kule, które skrywają w środku słodką niespodziankę. Mogą być nadziane przeróżnym nadzieniem. Te najpopularniejsze nadziane są różanym dżemem, czekoladą, budyniem, a nawet tofi. Na wierzchu są polane lukrem, posypane cukrem pudrem albo czasem nawet orzechami czy kolorową posypką. Ale jak powstaje taki pączek? To prawdziwa magia kuchni. Najpierw trzeba zrobić ciasto. Miesza się mąkę, mleko, jajka, drożdże i odrobinę cukru, a potem trzeba cierpliwie poczekać, aż urośnie i stanie się miękkie i sprężyste. Potem formuje się małe kuleczki. Teraz czas na smażenie. Pączki wskakują do gorącego oleju, gdzie rumienią się na piękny, złoty kolor. Trzeba je delikatnie obracać, żeby były idealnie okrągłe. Niektórzy nadziewają pączki przed smażeniem, jednak częstszym sposobem jest nadziewanie pączków po usmażeniu. Na koniec zostało już tylko dekorowanie. Najczęściej pączki obsypywane są cukrem pudrem albo polewane lukrem. Mniam!
Donaty. Ostatnio coraz częściej można spotkać pączki z dziurką, czyli donaty. To słodkie przysmaki, które wyglądają trochę jak pierścienie i są pokryte kolorowym lukrem, czekoladą albo posypkami. Moda na donaty przyszła do nas ze Stanów Zjednoczonych, gdzie są jednym z najpopularniejszych słodyczy. Dziś można je znaleźć w cukierniach na całym świecie, w klasycznej wersji z lukrem, czekoladowej, a nawet z nadzieniem w środku. Które wolisz? Tradycyjne pączki czy donaty? Ciekawostki o tłustym czwartku. Czy wiesz, ile pączków jedzą Polacy w tłusty czwartek? Każdy Polak zjada średnio dwa i pół pączka, a w całym kraju pochłaniamy ich ponad sto milionów w jeden dzień. Gdyby je ułożyć w linii, sięgnęłyby z Polski aż do Rzymu. W Wielkiej Brytanii obchodzi się Pancake Day, naleśnikowy wtorek, podczas którego organizowane są wyścigi z naleśnikami na patelni. We Francji zamiast tłustego czwartku świętuje się Mardi Gras, czyli tłusty wtorek, który jest pełen parad i słodkich smakołyków. Szwedzi w tym czasie zajadają się semlą, czyli słodką bułeczką nadziewaną masą migdałową i bitą śmietaną, która dawniej była jedzona tylko przed Wielkim Postem. Włochy, Giovedì Grasso. We Włoszech w Giovedì Grasso, tłusty czwartek, odbywają się wielkie karnawały, zwłaszcza w Wenecji, a tradycyjnym przysmakiem są fritelle, smażone na tłuszczu kuleczki z rodzynkami i orzeszkami piniowymi. A ty ile pączków planujesz zjeść w tym roku? Daj znać w komentarzu. Jeśli podobał Ci się film, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i podziel się nim ze znajomymi. Dziękuję i do zobaczenia.